Taki bardziej naturalny i łagodniejszy styl życia bardzo głęboko pozwala się zanurzyć w siebie, czyli właśnie w ogóle, żeby dojść do tego, że jesteśmy gotowi na przykład, czy zamieszkać w naturze, czy mieszkać w takim miejscu, w którym jest mniej tych bodźców, do tego też trzeba dojrzeć. I do tego trzeba dojrzeć poprzez własną głęboką pracę. Dlatego, że cisza w spokojnym miejscu, ona zawsze wyzwala z nas takie dodatkowe triggery. To są, to są takie miejsca w nas bardzo bolesne i często w tej ciszy my je słyszymy. Dlatego niewiele osób jeszcze decyduje się na, osi- na osadzenie się w takiej naturze na przykład, nie? Albo e, <clears throat> ten naturalny styl życia to też jedzenie. I też tutaj potrzeba tej gotowości, nie? Na przykład, żeby stać się, nazwę to weganinem, ale na przykład jeść roślinnie, do tego też trzeba dojrzeć, dlatego że kiedy jest w nas bardzo dużo emocji, to my nie jesteśmy w stanie nawet jeść lekko, dlatego że my często potrzebujemy zakryć to, co w nas boli. Ból jest tak przerażający, tak mocny, że jedzenie wspiera nas poprzez dostarczanie nam hormonów szczęścia. Ja wielokrotnie, kiedy byłam na głodówkach i wchodziłam, i to nie takich głodówkach, wiecie, takich nawet krótkoterminowych, nawet takie dłuższe, to ostatecznie wiele razy wchodziłam w to i widziałam, jak, jak zjedzenie czegokolwiek poprzez wychodzenie z tej głodówki, jak, jakie to powoduje spustoszenie w organizmie, nawet jeśli był, był to owoc jakiś. Ale też kiedy w ogóle wychodziłam całkowicie z takiego ciężkiego jedzenia, przetworzonego, sklepowego, suchego, to widziałam, jak bardzo zmienia się we mnie jakaś emocjonalność, tak? Czyli, <clears throat> czyli czułam, że, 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 że ciało, ono, ono jakby wariuje, kiedy na przykład przez jakiś czas nie jadłam, a później na przykład weszłam w zjedzenie czegoś, co było zrobione z mąki, nie? Bardzo uzależniało to moje ciało. I, i właśnie, i to jest to, że kiedy my jesteśmy gotowi w to wejść już poprzez uwolnienie pewnych emocji, no to wtedy o wiele łatwiej jest nam po prostu przebywać w naturalnym środowisku. To jest nam o wiele prościej.